Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. No i znajdujemy się tutaj u mamy z młodymi. Dzisiaj mamy poniedziałek, więc teoretycznie młode mają pięć dni. I zerknę sobie do gniazda. W sobotę jeszcze było wszystko w porządku. Dzisiaj jest poniedziałek. Jeśli dzisiaj będzie również wszystko ok, to najprawdopodobniej już do gniazda zerkał nie będę. Także ja sobie wyciągnę samiczkę, żeby jej nie stresować. I zerkamy do gniazda. No i tak, moi drodzy, aktualna liczba młodych to siedem. Jak wyciągałem samiczkę, to za samiczką dwa młode leżały tam. Albo wyszły z gniazda, albo po prostu samiczka wyciągła je z cycem. Tutaj mamy siedem sztuk. Tak one wyglądają. Mają brzuszki najedzone, więc samica karmi. Tak jak mówię, albo tamte wyciągła z cycem, bo raczej same z gniazda by one nie wyszły. No ale jest siedem, także więcej pokarmu dla tej siódemki. Tak to bywa. Samica miała dość spory miot, bo w sumie było ich dziesięć. No ale tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że z pozostałą siódemką będzie w porządku. No i będę musiał co jakiś czas chyba jeszcze do tego gniazda sobie zerkać, albo przynajmniej gdzieś tam, czy nie ma tutaj jakichś niespodzianek. Dobra, ja sobie maluszki wkładam z powrotem do gniazda, żeby nadaremno nie marzły. No i samicz-, samiczka już u siebie. Także jeszcze raz podsumowując, siedem sztuk jest w gnieździe. Przyjrzałem się im jeszcze dokładnie. Wszystkie ładnie najedzone, pełne brzuszki. No miejmy nadzieję, że z tej siódemki już wyrosną ładne króle. No podejrzewam, że te młode zostały wyciągnięte z gniazda. Może z cycem, tak podejrzewam przynajmniej, no nie wiem. W każdym bądź razie wczoraj nic tam w rogu nie było. Także musiało to nastąpić dziś. Dobra. U szarej wiedeńskiej dzisiaj wszystko. Zaraz tam dorzucę jej coś do jedzenia. I również uzupełnię paśnik w siano. Dzisiaj również spróbuję sobie dopuścić samiczkę wiedeńską niebieską do samca, który już na nią czeka. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Czy samiczka w końcu samcowi pozwoli się pokryć, czy, czy to raczej nie ma szans. No ewidentnie samica, samica mówi nie. O! Chociaż, zobaczcie, co tu się stało. O!
Chłopowi tak wody odeszły, że prawie zemdlał. No nieźle, ale dała się pokryć. Zobaczcie, jaki samiec zadowolony. W końcu sobie ulżył. Naprawdę było sporo prób już. No i się udało. Chłop zadowolony. dwudziestego drugiego listopada. Trzeba to zapisać. Nie jest to oczywiście powiedziane, że samica zaskoczy. Ale ta samiczka dała dwa mioty. Za pierwszym miotem dała samcowi tylko raz, na drugiego miotu nie widziałem, bo samiec się przedostał sam do samicy, no i wyszło jak wyszło. No fajnie. Dobra, ja sobie je tutaj jeszcze na chwilę zostawię, może samiczka da się pokryć raz. I za chwilę zwracamy z powrotem. No jesteśmy już u młodych burgundów. Siano dostały od razu pełny atak. Jedne jak i drugie. Aha, samiczka od samczyka wiedeńskiego już zabrana. Dała się pokryć tylko raz. Miejmy nadzieję, że siadło. Tutaj jeszcze samczyk burgundzki. Zaraz jeszcze pójdę przygotować mieszankę, bo właśnie mi się skończyła, żeby im podosypywać, pouzupełniać karmidła, no i również poidła. Także w tej klatce y, mamy wszystko. Przejdziemy sobie do klatki numer dwa i może trochę porozmawiamy, jakie plany szykują się na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. No i znajdujemy się właśnie u samiczki burgundzkiej. I teraz tak, co z rasą burgundzką w mojej hodowli? No myślę, że, że ta rasa zostanie u mnie, ponieważ jest jakiś sentyment do tych królików. Były to jedne z pierwszych moich króliczków. Są one dosyć łatwe w hodowli. Nie ma tutaj najmniejszego problemu z zakacaniem czy z, odcho- z odchowaniem młodych. Ta samiczka, jak i ta z boku, odchowała mi chyba cztery mioty. Ten jest czwarty albo piąty, już teraz nie wiem, ale chyba czwarty. Także myślę, że ta rasa raczej zostanie. No, nie mam za dużo miejsca. Będę musiał mocno potem te młode zredukować, ale młode burgundy u mnie się bez problemu sprzedają, także myślę, że z tym nie będzie najmniejszych problemów. No i teraz tak, co, co z tymi samiczkami, ponieważ te samiczki są, ta jest widzę z lutego dwa tysiące dwudziestego roku, więc niebawem będzie miała dwa lata. Myślę, że chciałbym te samiczki jeszcze pokryć w tym roku, żeby jeszcze dostać miot od nich, ponieważ zostało mi sporo znaczków z rodowodów. Szkoda, żeby one przepadły i po prostu bym je wykorzyst-, chciałbym je wykorzystać o stu procentach te znaczki. Nie jest to tam jakiś ogromny koszt tych znaczków, bo kosztuje to naprawdę niewiele, ale skoro one są, no to coś trzeba z nimi zrobić. I potem po odchowaniu kolejnego miotu obydwie te samiczki, czyli tą samiczkę I tą samiczkę wystawię na sprzedaż razem z samcem. No bo jak wiecie, u mnie króliki na mięso nie są hodowane. Także królik u mnie jest zabijany tylko i wyłącznie, jak jest to konieczność. Także ja nie pozyskuję tutaj absolutnie z królików mięsa. To jest tutaj ostatni plan. To jest na ostatnim planie tej hodowli właśnie. To jest czyste hobby, nie po to, żeby pozyskiwać mięso. Podkreślam. No, także to chyba tyle, co w stosunku do rasy burgundzkiej. Teraz przejdziemy sobie może do, do Wiedni i też trochę o Wiedniach pogadamy. Aha, jeszcze może słowo odnośnie sprzedaży. Jeśli udałoby mi się sprzedać te dwie samiczki razem z tym samcem, myślę, że też to nie będzie problem, bo tam nie będę chciał za nic jakichś ogromnych pieniędzy. I za sprzedaż po prostu tych trzech królików kupię do hodowli może jakiegoś e, ładnego samca, bo myślę, że z samiczek tam będzie naprawdę z czego wybierać. Także to chyba w sumie tyle. Teraz już lecimy do Wiedni. No i zaczynamy tutaj od, od samczyka rasy wiedeńskiej niebieskiej. Są aktualnie u mnie dwa młode samce. Jednego z nich na pewno zostawię. Ja jednego sprzedam, ale to dopiero będzie za jakiś czas. I to nawet nie krótki, bo chciałbym tę całą tą trójkę yy, pokazać się z nimi po prostu na wystawie, zobaczę, jakie dostaną oceny. No i wtedy tego lepszego samca zostawię dla siebie. A raczej jestem przekonany, że właśnie ten samiec będzie lepszy niż właśnie ten. Ale to wszystko ocena sędziowska zweryfikuje. Także te króliczki na pewno długo, długo jeszcze tutaj u mnie pozostaną. Co ogólnie do tej rasy, yy, chciałbym do hodowli jeszcze wprowadzić jedną jakąś yy, dorosłą yy, samiczkę. Aktualnie mocno rozglądam się właśnie za jakimiś samicami i jedną chciałbym tutaj jakąś świeżą krew yy, pozyskać. Dorosłą samicę, gotową już do krycia. Przypomnę też, że z tych młodych też również jedna samiczka jest moja, którą również zostawię. Zobaczymy, co z niej wyrośnie. Jeśli będzie ładna, to kupimy jej partnera i będziemy tutaj działać. W przyszłym roku na pewno chciałby, będę chciał się skupić tutaj dużo mocniej na rasie wiedeńskiej niebieskiej oraz, oraz rasie wiedeńskiej szarej. Dobra, z Wiedni yy, chyba tyle. Przejdziemy sobie również do tego samczyka zobaczyć.
Ładnie rosną, no ty też jesteś śliczny, no. Tatuaże już się pokazują. Nadmiar tuszu schodzi, także jest ok. I tutaj mamy jeszcze samiczkę. Zobaczymy, co z niej wyrośnie. Jak będzie ładna, to również u mnie zostanie. No i w sumie została nam jeszcze jedna rasa, jeden królik, do którego właśnie sobie idziemy i tam jeszcze też chwilkę pogadamy. No i jesteśmy u jeszcze raz szarego Wiednia. No i tak jak mówię, plany na tą rasę również ambitne. Chciałbym również dokupić jeszcze tutaj jedną jakąś obcą samiczkę do hodowli. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie uda się to właśnie zrealizować. Tak jak mówię, chcę pozyskać jeszcze jedną samiczkę niebieską oraz jedną samiczkę szarą. Samczyk oceniony na dziewięćdziesiąt sześć punktów na wystawie, także bardzo ładna ocena. Zobaczymy, co wyjdzie z młodych. Samiczka również była e, zakupiona na wystawie i tam również punkty były takie same jak u samca, czyli dziewięćdziesiąt sześć. No i to w sumie chyba tyle. Tyle z planów. Na pewno postaram się coś więcej filmów wrzucać. Muszę kończyć klatkę, bo ja bym chciał wprowadzić tutaj nowe nabytki, to za bardzo nie ma miejsca. Aczkolwiek jeszcze dwa oczka są wolne. To byłoby akurat, ale za niedługo trzeba będzie rozdzielać burgundy, samiczki od samców, także miejsca będzie potrzeba dużo. Dobra, moi drodzy, w tym filmie to w sumie wszystko. Ja lecę sobie jeszcze po siano, namieszać mieszanki, uzupełnić poidła i koniec prac na dzisiaj. Także trzymajcie się.